Uwaga, proszę nie naśladować zachowań w tym odcinku, bo jak zapewne wiecie, w tym filmiku występują pluszaki, czyli nieżywe przedmioty. No i właśnie nic im się nie stanie, jak na przykład, nie wiem, będą skakać z wysokich miejsc czy coś. Ale wam może się coś stać, bo jakby wy nie jesteście pluszakami. <laughs> Więc jakby, no, takie oczywiste rzeczy gadam, a i tak na świecie istnieją osoby, którym trzeba to milion razy tłumaczyć, więc tak na wszelki wypadek to po prostu tłumaczę. W ogóle szkoda, że nie mam kompletu rękawiczek. Niestety nie mam, a fajnie by było, jakbym miał, co nie? A tak to wyglądam, <laughs> jakbym w jednej skarpetce chodził, chociaż to jest skarpetka na rękę. Zdjąłem te zioło.
Pink Freddy. Tak. Co będziemy robić? Może pokażemy nową czołówkę? Może być.
Dobra, pokazaliśmy czołówkę. No i co teraz? Nie wiem. Właśnie nie wiem. Cóż, zastanawiałeś się nad tą jedną konkretną rzeczą? A jaką? No, domyśl się jaką. Jak smakują smażone wymioty z cebulą? Co? Albo jak spowodować, by dziecko stało się komputer zombie. A nie, wszystkie dzieci na świecie to już są komputer zombie. Co? Nie, nie o to mi... Ach. Chodziło mi o to, co jest z tym Soniciem. Jakim Soniciem? Już streszczę wam film FNAFy Pluszaki Katastrofa. Więc tak, Sonic i Freddy kiedyś się przyjaźnili, ale tam się pokłócili i Sonic stał Soniciem Exe, który dokuczał Freddiemu, ale tam się znowu pogodzili, Sonic Exe stał się znowu zwykłym Soniciem i wszyscy żyli długo i szczęśliwie aż do 2050 roku, jak sztuczna inteligencja zawładnęła nad naszym światem.
Apokalipsa! Okej, to było dziwne, ale... Aha, o tego Sonika chodzi. Tak, o tego Sonika chodzi. Przyjdziemy zobaczyć, co u niego? No. Cześć, Sonic, co tam u ciebie? A dobrze, właśnie mam kolegę Shadowa. Shadow przecież nie przyjaźni się z Soniciem. Jak to nie? No nie. Łeee. To co porobimy? Nie wiem, poglądajmy se Toma i Jerry'ego. Okej. A jeżeli wy, drogie dzieciaczki, nie znacie Toma i Jerry'ego, wyjdźcie z jaskini, błagam was.
Wiesz co? Ja zawsze od ciebie ucieknę. Zamienię twoje życie w piekło, jak zawsze ci to robiłem. Nie żyję.
Tom! Udało ci się! Zjadłeś tego głupiego szczura! Tak, udało ci się! Gratulacje, Tom! Dziękuję. Nightmare Bonnie, co ty robisz? On wylazł z telewizora jak ta kobieta z tego horroru, co ma te włosy tak zasłonięte twarzą, w sensie, ty wiesz, o co chodzi. Czy ty w serialu dla dzieci wspominasz o horrorze dla dorosłych? Nie martwcie się, dzieci. Oglądając nas, marnujecie czas. Czekaj, to było na odwrót. Marnujecie czas, oglądając nas. O, tak to było właśnie. <laughs> Ej, ale fajnie zrymowałeś, co nie? <laughs> Czemu nie możesz tak ciągle rymować? No bo rymowanie jest trudne. Naprawdę? To nie jest takie trudne. Orange, dorange, srodenge, rondenge. Ty totalne przypadkowe słowa dajesz. A co, nie można? No nie, to musi mieć jakiś sens. To nie musi mieć sensu. W sensie jak na przykład mama dała córce banana na wsze wieczorną. To nie jest rymowanie, tylko wiersz, chłopie. A, no w sumie tak, to w podstawówce nam wciskali. <laughs> Nie wiem, co ja z wami mam, chłopaki, ale po prostu, no nie wiem, po prostu.
Dzika kukurydza.
Jaka dzika kukurydza?
Dziki ogór.
Jaki dziki ogór?
Dziki Tony Stark przedwczoraj, czyli Iron Man.
Co?
Fajnie, że się wydurniacie i w ogóle, ale telefon dalej jest włączony i on nagrał wszystkie te wasze głupie teksty i w ogóle. Ja nie mogę, czy my z siebie zrobiliśmy błaznów? My co? No właśnie taka jest nasza rola na YouTubie. My musimy z siebie robić błaznów, bo za to nam płacą. No właśnie, Nightmare Bonnie Pink Freddy ma rację. Właśnie, czekaj, co? Ja chyba czegoś nie ogarnąłem. Chłopie, ty nagrywasz już od 6 lat te filmiki. No po prostu była bardzo długa przerwa, bardzo długo tego nie robiliśmy. Kilka miesięcy nie nagrywaliście. No właśnie, dla mnie to było jak 1000 lat. I jeszcze musimy nagrywać dla dzieci. Ja nie mogę. No bo tylko dzieci nas oglądają, więc jakby no. No wiem, no. Słuchajcie, zamiast oglądać takie głupoty na YouTubie jak my, to pooglądajcie sobie fajniejsze bajki, jak na przykład Niesamowity Świat Gumballa albo... Jak wy nie wiecie, co to jest Niesamowity Świat Gumballa? Co? Co? Jak wy nie wiecie, co to jest Niesamowity Świat Gumballa? Przecież to jest taki hicior. To... Musicie to zobaczyć. Zaraz mi powiecie, że Harry'ego Pottera nie znacie. Co? Harry'ego Pottera też nie kojarzycie? <laughs> Te dzieci mieszkają w jaskini jakiejś. Czuję się jak dziadek gadając to, a jestem dzieckiem z podstawówki. Cóż, to co jest częścią waszego dzieciństwa? Cóż, zaakceptujemy wszystko.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut.
Do widzenia. Ludzie, jeżeli wy serio oglądacie takie rzeczy codziennie, to po prostu wyjdźcie na zewnątrz i pobawcie się z przyjaciółmi, o ile ich macie. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi. Po prostu wykorzystajcie lepiej czas w swoim życiu, niż oglądając takie, no. Bo naprawdę nie wiadomo, kiedy ten fajny czas w życiu może wam się skończyć, bo na przykład może w jakimś randomowym momencie auto was je.
No, przeklinaj w serialu dla dzieci, tak! Rodzice to docenią! Kiedy auto was potrąci albo coś, jakieś inne nieszczęście się stanie, więc po prostu wykorzystajcie fajnie czas w swoim życiu, na przykład bawiąc się z kolegami albo razem z kolegami tam, czy tam z przyjaciółmi ogólnie, no najlepiej na podwórku, albo tam się bawiąc, albo grając w Minecrafta, bo Minecraft jest 1000 razy lepszy od... <laughs> Aż dreszcze mnie przechodzą od tego czegoś. No po prostu, no fajnie i wykorzystajcie czas no. A my co? Serial edukacyjny? Tak, a co? Polityka w Fnafy Pluszaki już się zmieniła! Serio? Takie nudy będziemy serwować? Tak! Tak, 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 tak. Okej. Tak! Będziemy takie nudy serwować, bo dotarło do nas, że tylko dzieci oglądają FNAFy Pluszaki 2 i żebyśmy nie byli takim ogłupiającym no, contentem, to po prostu chcemy jakieś morały tam pokazać, by nie było, że jesteśmy najbardziej bezużytecznym serialem świata. Chociaż... Czy jest coś bardziej bezużytecznego od Świnki Peppy? Nie, ale serio, we Śwince Peppie są jakiekolwiek morały? Chyba tylko tyle, że tarantule są niegroźne. <laughs> Okej, a tak serio to pa. I nie powinniśmy niszczyć czwartej ściany, bo zwolnią nas za to z pracy. Nie!